Idziemy w kolejne nasze rozważanie o Chrystusie Królu z piątego lipca dwa tysiące, moi drodzy, <clears throat> dwunastego roku. Będę sądził bez miłosierdzia. Jestem królem wszystkich narodów. Matka Boża ma też podobny tytuł, Pani wszystkich narodów. Kto tego nie uznaje, pogrąża się w ciemności i skazuje swoje państwo i swój lud na zagładę. Od prawie dwudziestu lat jesteśmy świadkami ogromnej bitwy na ziemi polskiej o króla. Kto nie uznaje tego, że Jezus jest królem wszystkich narodów, pogrąża się w ciemności i skazuje swoje państwo i lud na zagładę. Zapowiedziałem wam, ostanie się tylko jeden król i tylko jedno królestwo, to jest królestwo prawdy. Kto tego królestwa nie uzna i nie odda pokłon jednemu królowi, ten nie może być ocalony spośród ludów ziemi. Dzieci, ku ziemi przybliża się nieprawdopodobna jatka. Podobają mi się Rosjanie <clears throat> w dialogu z, z Trumpem. <clears throat> Daje im terminy, a oni mówią atom. Dziś to się może stać ta śpiewka codziennym hymnem. <clears throat> A wtedy jatka będzie miała nieprawdopodobny, bolesny wymiar. Słuchajcie teraz, badajcie pisma, nie odrzucajcie mojej woli przez wzgląd na swoje poglądy, na swoje lęki i swoją zarozumiałość.
Na naszej drodze stanęły pisma Rozalii Celakównej, siostry Faustyny, orędzia wykrockie pana Stefana Gwiazdy, później nasze Matki Bożej. Na naszej drodze stanęło, stanęło bogactwo różnorakich orędzi, które umieściłem. Z naszych orędzi kontemplacja Jezusa Chrystusa Króla. Badajcie pisma. Nie odrzucajcie mojej woli przez wzgląd na swoje poglądy, na swoje lęki i swoją zarozumiałość. Schylcie głowy przed moją potęgą i zobaczcie moją sprawiedliwość. Ogłaszam wam moje powtórne nadejście. To już nie będzie takie pokojowe Gloria in excelsis Deo, malutka grota betlejemska, poniewieranie Boga. To przyjście będzie miało już inny charakter. W potędze i sprawiedliwości, bez miłosierdzia. Ale jak niegdyś, tak i teraz nie jestem mile widziany na ziemi. Rozumiecie, dlaczego nasi biskupi odrzucili intronizację i ją zablokowali. Wzywajcie mnie, bo dla tego, kto mnie wzywa, będę wybawieniem. Dlatego zaś, kto nie chce, abym nadszedł, okaże się sprawiedliwym sędzią i będę sądził bez miłosierdzia. Dosyć okazałem wam litości. Otwierajcie wasze oczy, wsłuchujcie się w wasze dusze, których ogłaszam wam prawdę. Chcę, aby zapanowało moje królestwo na ziemi. Na razie nad nami widnieje Agenda dwa tysiące trzydzieści, królestwo demona, liberałów, masonów, Żydów. Królestwo dominacji, kontroli, egzystencji człowieka, jego bytu, jego dzieci myślenia, jego zachowania, jego odpoczywania, jego wiary. Wymieniać wam?
Wszystko to ma być wedle tych norm. A dwa trzydzieści to już tak blisko. Stąd wam wymyślili zabawkę ekologia, COVID, wolność. Pan Bóg mówi prosto, chcę, aby na ziemi zapanowało moje królestwo. Czyli normą funkcjonowania świata dzieci będzie dziesięć przykazań Bożych. Dzieci, jeśli to jest prawdą, to jest przerażające. Są szczepionki dla dziewczynek, szczepionki dla chłopców, o czym nie mamy zielonego pojęcia, gdzie w szczepionkach dla chłopców są dane D N A i struktura kobieca, a dla dziewczynek dawane D N A i inne struktury męskie. No bo dzieci to wszystko zaczyna tak funkcjonować, że nie idzie tego zrozumieć. Jedno po drugim dziecko ogłasza: tato, zakochałem się w Józku, jestem gejem. Mamo, ja kocham Kasię, jestem lesbijką. Pan Miruś, rozumiesz, jak skąd to się to bierze wszystko? Panie Pawełku? Gmyrają we wszystkie przestrzenie dzieci. Jest takie orędzie, <coughs> gdzie Bóg pokazuje, że diabeł zaplanował zniszczyć egzystencję człowieka, czyli mnie jako byt, rozumiecie? Jeśli coś się wykluje ze mnie, bo coś stworzą, to już nie będzie człowiek. Będą oni mówić, że człowiek, to, to nie jest człowiek, tak? Mówią wam, że to, tu gdzie chodzicie, to Kościół katolicki. Dzieci, to już nie jest Kościół katolicki. To jest podróba. I co gorsze, Pan mówi, że szatan chce zniszczyć całą naturę, przyrodę, wszystko. Stąd wymyślają tyle różnych dewiacji i tyle pomysłów. Nie będę bez końca patrzył na nieprawość i bunt człowieka. Każdy człowiek odpowiada przede mną za stan swojej duszy, za wszystkie swoje uczynki, myśli i słowa. Lękajcie się mojej sprawiedliwości.
I to, co dzisiaj jest modne, Pan mówi, względy posłuszeństwa z powodu lęku przed ludźmi nie będą dla mnie, dla was usprawiedliwieniem przede mną. Dzieci, zrozumiałem to przekleństwo, ten przekręt cywilizacyjny w Kościele i świecie. Dzieci, dlatego się zbuntowałem. Pan Bóg dał mi możliwości, że mogę o tym do was mówić i dzieci przestrzegać. Ale deprawacja i zniszczenie człowieczeństwa jest tak wielkie, że tylko pozostaje mi wołać: Maranata, przyjdź Jezu Panie. Nie szybko, dyrdokiem, czyli po góralsku pieronem, dyrdokiem, że nie nadążasz nogą, dyrdokiem. Przemawiam do was, znam moją wolę. Troszczcie się już tylko o własne dusze, bo ten świat wkrótce przeminie i na nic nie zdadzą się wasze wysiłki. Czy wiecie, że mamy naj, największy dług publiczny w Europie? Jako naród Polska? Tak nami rządzą. Czyli to jest jeszcze parę lat i bankructwo. Bilion dziewięćset miliardów czy sześćset państwo rozdaje pieniędzy. Musi na rozdawanie. Socjalka, renty. Wiecie, to są nieprawdopodobne pieniądze. Gdzie te pieniądze państwo bierze? Z określonych banków, gdzie mają wytyczne. Czy nam ktoś powiedział, jaki to jest procent? Mówią nam odsetki. Wiecie, jacy, jakimi jesteśmy już niewolnikami jako naród? Jak szukacie białych murzynów, to jest ich kilkadziesiąt milionów w Polsce. Jak ja się cieszę tych, tym słowom. Troszczcie się już tylko o własne dusze, bo ten świat wkrótce przeminie i nic nie zdoła, zdadzą wasze wysiłki. Będę was sądził pojedynczo, więc wsłuchajcie się w mój głos.
W samotności, bo w takiej samej samotności staniecie przed moim obliczem i wspomnicie wówczas na moje słowa. Oddalcie się od głosu świata, od głosu waszych braci, sióstr, od głosu waszych rodzin i przyjaciół, bo ich będę sądził oddzielnie i nie wstawią się za wami, drżąc wobec mojej sprawiedliwości, nie pospieszą wam na ratunek współcześni oratorzy, ani głos ogółu, będziecie tylko wy i ja, prawda. Nie dziwcie się, że wasze rodziny są podzielone i stały się dla was najgorszymi wrogami. Lepiej jest dla was, żeby was prześladowały, abym ja je dla was ocalił, niż gdyby poszły na zatracenie. Głupki skończone. Domownicy, którzy was prześladują, nie wiedzą, że jesteście dla nich jedynym, ostat... jesteście dla nich ostatecznym ratunkiem. Dzieci, cieszmy się, że są do uratowania przez waszą ofiarę. Módlcie się za waszych prześladowców, bo jesteście dla nich jedyną nadzieją. Amen.